Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, ekstra linie, owocówka i gruby portfel. No może i nasz portfel dziś pogrubieje. Zdrapki zakupił Radzio, wziął calutkie, grubiutkie dwie dychy, a jego słowa na dziś to masz i wygrywaj. Także kochani, no jak dobrze rozumiem, to dziś pora, aby coś ustrzelić. No to co, jedziemy, nie? I wiecie co? Zaczniemy sobie właśnie od tego portfela. No pierwszy raz będę drapała tą zdrapkę. A przed nami grubaśny portfel, numerek 43, a szukamy pliku i wygrywających liczb. Także miło by było ze strony tej zdrapki, gdyby faktycznie tu jakaś wygrana na nas czekała. A będziemy szukać 27, 33, 34 i 35. No, ciekawe liczby, nie? Może i to znak. No zobaczmy. A na dzień dobry 25. Kolejna siedemnastka, co tak nisko. 32, no troszkę lepiej. Trójeczka, a pod tym dolarem? A tutaj mamy 27 i mamy wygraną. Także już coś jest. No miło się zaczyna. A kolejna 26, 37, 36. No to teraz proszę troszeczkę niżej. No ale nie aż tak nisko. A pod ostatnim dolarkiem mamy szóstkę. No dobra, ale 27 mamy. A pod naszą liczbą 5 zł zwrotu. No zaczynamy zwrocikiem, ale lepsze to niż nic, nie? A gdzie mamy? O, tu mamy literki P. Także no, fajnie się zaczyna. No to jedziemy z drugą delikwentką. Owocowa eksplozja. Tutaj numerek drugi. I zaciskajcie mocno kciuki. No najpierw te kontrolne tutaj ominąć. A szukamy banana i gruszki. Pewnie na dole będą. No, w tej zdrapce najgorsze te kontrolne są. A my już zaczynamy od gruchy. Tutaj widzę banany, kolejna gruszka i kolejne banany. A i tutaj jeszcze jedne. No i jeszcze nie pomijajmy tej gruszki. A kolejne do golenia to pomarańcze i figi. O, widzę, że figi tutaj się ulokowały. W górnej części zdrapki wysypały. Ale pomarańcze też są. Jedna, druga, a tutaj jeszcze figi. No to czas na arbuzy i ananasy. Dobra, arbuz jeden jest, jest i drugi. Mamy kolejnego. Tutaj ananas. No, ananas tylko jeden. No szczerze Wam powiem, że za ananasem akurat nie przepadam. No ale winogrono i jabłuszko jak najbardziej po mojej myśli.
Cytryna i kokos. Dobra, tu już widzę parkę cytryn. Tu kolejna parka. Tu jeszcze cytryna. No najpierw te cytryny tutaj wymielmy. No to teraz kokosy. Tutaj jeszcze jeden. No i to już wszystkie. Melon i wiśnie. Melony i wisienki. Dobra, mamy melona. Są też wiśnie. O, tu razem z melonem nawet. Tutaj wisienki. Są jeszcze jedne. I jeszcze kilka melonów. No dobra, to czas na dwa ostatnie owoce, a będą to truskawy i borówy. Dobra, borówka, borówka. Tutaj jest truskawka. Kolejna z truskawek. O, już myślałam, ale brzoskwinia nas tutaj zablokowała. No, owocówka wygląda na pustą. I tak też właśnie jest. No dobra, mamy 1 do 1. Ale przed nami może być gwiazda odcinka. Ekstra linie, numerek 8. Jak dobrze wiecie, mój ulubiony. I zobaczymy, co tutaj piszczy w liniach. A pierwsze dwa symbole to tęcza i parasol. Bardzo miło, bo parasol mamy. Jest i drugi, ale bez tęczy. No, po deszczu tęcza wychodzi, no tutaj nie tym razem. Kości i ptak. Dobra, mamy kostki. Tutaj kolejne, jest też ptaszek. Kolejne ptaki. O, tutaj nawet parka. Tutaj ptak, tutaj ptak. A tutaj jeszcze kości. Podkowa i klapki. To jedziemy. Dobra, mamy podkowę. O, jest i druga. No, na dole już cieniutko. No, tym razem bez klapek. Lody i okulary. Lody, okulary. Dobra, mamy loda. Są okulary. Kolejne okulary. I tutaj jeszcze kilka par. No i na dole już nic z tych rzeczy. Krab i diament. Kraby i diamenty.
Dobra, jest diament. Tak mi się wydawało, że ja gdzieś tu je widziałam. Jest też krabik. No na dole już nic z tych rzeczy. Biedronka na rolkach. No to szukajmy. O, diament pominięty, ale znaleziony. Biedronka rolki. Ej, chyba nie ma. No na to wygląda. Nawet rolka po Biedronce nie została. No to teraz balony i klucze. No gdzieś widziałam tutaj. Balony i klucze. Dobra, są balony. Jedne, drugie. A tutaj mamy kluczyki, to cały zestaw. No to teraz leżaki i cytryny. Leżak, cytryna. Dobra, cytryna jedna, druga. Tutaj mamy leżaczek, jest kolejny leżak. Kolejna z cytryn. No, przebieg dosyć przyjemny dla oka. A teraz motyl i księżyc. Dobra, mamy księżyc, jest też motyl. Tu kolejny księżyc, tu kolejny motylek. No, ten też przebieg miły dla oka. No to teraz słoń w koronie. Słonie i korony. Tu chyba lipa będzie. A nie, słonia mamy jednego. No, ale tylko jednego. Serduszko i arbuz. Serducho i arbuz. Dobra, jest arbuz. Jest drugi. Mamy serce. Tutaj arbuz i możemy przechodzić do przedostatniej parki symboli. A tutaj popcorn i piłka. Popcorny i piłki. Popcorn to gdzieś widziałam. O, o, o. Ale piłki to raczej nie. No, nie ma piłki. Dobra, dwa ostatnie. No, jeszcze jest szansa. A tutaj słoneczko i łódź. Szkoda, że nie wiatrak, albo sakwa, albo czapka, albo moneta. No ale mamy słońce i łódź. I tak, jest łódka. Jest kolejna. Tutaj jeszcze łódź. I jeszcze jedna. O, słoneczko się trafiło. Ale nic nam tu już nie zmienią te nasze symbole. O, tu jeszcze arbuza mieliśmy. Także co? No, ekstra linia pusta.
Ale dzisiaj zabawy na pusto nie kończymy, bo nasz portfel wzbogaca calutkie, pełniutkie 5 złotych. Piątka na pomnożenie jest i za tą piątkę poszalejemy już w kolejnym odcinku. Parę groszy dołożę i kochani, dalej szukamy tego szczęścia. A teraz dziękuję Wam pięknie za oglądanie, pozdrawiam Was bardzo gorąco, życzę Wam wszystkiego dobrego i kochani, do miłego. Do następnego. Pa!